To jest podsumowanie najważniejszych tematów z naszych wiadomości.
Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
O tym mówiliśmy w poniedziałek. Ruszyła akcja informacyjna w sprawie szczepień w szkołach na terenie naszego regionu. To czas, by zderzyć ze sobą ministerialne zapowiedzi z rzeczywistością. W Radiu dziewięćdziesiąt sprawdzamy, jak naprawdę akcja szczepień uczniów powyżej dwunastego roku życia będzie wyglądać w placówkach. Na razie zainteresowanie szczepieniem dziecka w szkole jest w wielu miejscach znikome. Potwierdza to Jacek Dojka, dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego numer siedem w Wodzisławiu.
Informacja poszła do dwustu piętnastu rodziców, na spotkanie przyszło ich tylko czterech. Uważam, że rodzice, którzy chcieli zaszczepić swoje pociechy, już dawno to zrobili, a nie przekonanych nie przekonamy, więc zainteresowanie jest małe, właśnie tak jak uważaliśmy. Przewidywaliśmy, że będzie bardzo małe zainteresowanie. Byłem na to przygotowany. Dlatego też zrobiliśmy takie ogólne zebranie na sali gimnastycznej, które skończyło się na świetlicy, dlatego że no, spodziewaliśmy się, że przyjdzie dziesięciu piętnastu rodziców.
W tym tygodniu w szkołach zbierane będą deklaracje rodziców zainteresowanych szczepieniem dziecka przeciwko COVID dziewiętnaście w placówce. Jak będzie zorganizowana akcja, jeśli w dalszym ciągu dotyczyć to będzie kilku osób?
Jeżeli tych deklaracji będzie bardzo dużo, w co wątpię, to wtedy możliwe, że taki punkt powstanie w szkole. Jeżeli będzie ich mało, no to kilku uczniów pójdzie na takie szczepienie do wyznaczonego punktu z jakimś opiekunem. Jest powiedziane, że przy szczepieniu na terenie szkoły nie jest potrzebny rodzic, wystarczy, że wyznaczy on opiekuna. Więc możliwe, że będzie to nauczyciel.
Rodzice dostali, tak, po prostu wykaz placówek, w których mogą dzieci zaszczepić.
Tak, nie muszą czekać. W każdej chwili rodzic może podejść do dowolnej placówki, która szczepi na terenie Wodzisławia i takiego szczepienia dokonać.
Na spotkaniu informacyjnym w szkole podstawowej numer jeden w Jastrzębiu zjawił się jeden rodzic. Tu też dyrekcja bierze pod uwagę dwa scenariusze. Albo uczeń wybierze się do punktu z rodzicem, albo z nauczycielem. W Radlinie jeszcze nie wszędzie odbyły się spotkania. Trudno oszacować, jakie będzie zainteresowanie, ale w Urzędzie Miasta mają już pomysł, jak zaszczepić zainteresowanych na terenie szkoły.
Skoordynować to na poziomie miasta, tak aby jeden punkt szczepień mógł obsłużyć wszystkie nasze placówki, cztery placówki oświatowe, w których znajdują się dzieci od dwunastego roku życia. Sami dyrektorzy i, i my też zachęcamy do szczepień w różnych miejscach. Natomiast jeżeli będzie taka potrzeba zorganizowania tych szczepień w ramach placówek oświatowych, to jako, jako miasto Radlin zorganizujemy taki mobilny punkt szczepień, który obsłuży wszystkie placówki. Jeżeli tych dzieci nie będzie zbyt dużo, to jest szansa, że nawet w ciągu jednego dnia taka jedna akcja się podzieje.
Mówi Małgorzata Mokrosz, naczelniczka Wydziału Edukacji w Urzędzie Miasta w Radlinie. Z informacji, jakie docierają do nas z rybnickich szkół. W niektórych placówkach uczniów do punktu szczepień zaprowadzi po prostu nauczyciel.
W połowie września w Brukseli spotkanie z Komisją Europejską w sprawie górnictwa, zapowiedział w Jastrzębiu wiceminister aktywów państwowych Artur Soboń. Zgoda komisji jest niezbędna, by wdrożyć pomoc publiczną dla górnictwa, jaką zaproponowano w umowie społecznej podpisaną w maju tego roku ze związkami zawodowymi.
Planujemy w połowie września wizytę w Brukseli. Jesteśmy w trakcie rozmów prenotyfikacyjnych tego dokumentu, który złożyliśmy. Oczywiście złożyliśmy go zgodnie z tym formularzem dotyczącym pomocy publicznej przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, więc to nie jest wprost notyfikacja samej umowy społecznej, natomiast wniosku, który jest przygotowany w oparciu o podpisaną umowę społeczną. Informujemy oczywiście stronę społeczną o zakresie tych rozmów. One dotyczą wszystkich kwestii związanych i z kosztami kwalifikowanymi, i z samymi instrumentami wsparcia.
Nadzieję na szybkie zakończenie rozmów i wdrożenie w życie umowy społecznej w sprawie górnictwa ma Dominik Kolosz, przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności.
Ponad trzy miesiące temu podpisaliśmy porozumienie społeczne dotyczące transformacji sektora górniczego i transformacji województwa śląskiego. I mam głęboką nadzieję, że to porozumienie zostanie zrealizowane, że nie stanie się tak, że będzie to kolejny dokument i stanie się pożółkłym papierem. Wierzę w to głęboko, że wszystko, co mamy tam zapisane, zostanie wprowadzone w życie.
Przypomnijmy, że umowa społeczna określa zasady i czas wygaszania polskich kopalń do czterdziestego dziewiątego roku, określa mechanizmy finansowania spółek sektora górniczego, by ograniczyć negatywne skutki procesu transformacji. Są w niej także zawarte gwarancje zatrudnienia oraz osłony socjalne dla górników. Dwóch dealerów dopalaczy zatrzymali cieszyńscy policjanci. W samochodzie jednego z nich znaleźli sześćset siedemdziesiąt porcji substancji psychotropowej. O szczegółach Robert Krzyżaniak.
Policjanci zwalczający przestępczość narkotykową wpadli na trop mężczyzny, który miał handlować dopalaczami. Ukrywał się on przed funkcjonariuszami, często zmieniając miejsce zamieszkania. Ostatecznie dwudziestotrzylatek z Cieszyna wpadł w ręce mundurowych, a wraz z nim zatrzymany został jego dwudziestosześcioletni wspólnik. W trakcie przeszukania auta, którym jechali mężczyźni, znaleziono blisko dwieście gramów nowej substancji psychoaktywnej, która ukryta była w samochodowym schowku, a także broń gazową, pieniądze i wagę. Decyzją sądu obaj dilerzy zostali tymczasowo aresztowani. Za posiadanie i wprowadzenie do obrotu znacznych ilości narkotyków grozi im do dwunastu lat więzienia.
Pogoda sprzyja grzybiarzom. Po ostatnich opadach deszczu można spodziewać się wysypu grzybów w lasach. To dobra wiadomość, jednak wybierając się na grzyby warto być ostrożnym. O kilku ważnych zasadach przypomina Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Katowicach.
Zanim wyruszysz do lasu, upewnij się, czy nie został on objęty ochroną w formie rezerwatu przyrody lub parku narodowego. Co do zasady, zbieranie grzybów i runa leśnego jest tam zabronione.
Przed wyprawą do lasu warto też poznać gatunki grzybów, które w nim występują. Nie tylko pod kątem tego, czy są one jadalne, ale również czy nie zostały objęte ochroną gatunkową. Chodząc po lesie, nie niszcz niepotrzebnie runa leśnego, nie łam gałęzi, nie wyrywaj całych grzybów wraz z grzybnią ukrytą w ściółce i co najważniejsze, nie zostawiaj w lesie żadnych śmieci.
Przypomina Łukasz Zych, rzecznik instytucji, a przestrogą dla osób wybierających się na grzyby niech będą też tragiczne informacje z Centrum Zdrowia Dziecka z Warszawy, gdzie zmarli pięcioletni Afgańczyk oraz jego sześcioletni brat. Obaj chłopcy trafili do szpitala po zjedzeniu muchomora sromotnikowego. Jelcz, popularnie zwany ogórkiem, pojawił się w Jastrzębiu. Mieszkańcy miasta mogli wyruszyć w sentymentalną podróż i poznać kawałek historii miasta. Czy uczestnikom przypadła do gustu tak niecodzienna atrakcja?
Znaczy, jestem z Wodzisławia i Jastrzębie mało znam, no tak znam tyle, co, co sklepy. No a po prostu taka sentymentalna podróż.
A jeździła już pani kiedyś ogórkiem, czy to był pierwszy?
No pewno, że tak.
Tak?
I to osinobusami, ogórkami się jeździło kiedyś. No, świetny pomysł.
Autobus lepszy niż miejskie w Jastrzębiu.
Interesujące, polecam bardzo panią Kasię, bo bardzo opowiada interesująco, zachęcająco, po prostu do, do rany przyłóż.
Okej, a to była pierwsza podróż ogórkiem po Jastrzębiu?
Nie, trzecia chyba, trzecia, bo kiedyś byłem, wiem, że były, teraz był raz, teraz w moim sensie najmłodsze dziecko było raz, moje najstarsze dziecko chyba drugi raz, no a ja chyba trzeci raz.
Tak? A dzieciakom się podobało?
No temu mojemu synowi chyba, chyba tak, bo tak się jak, jak tak czepało, to tak się cieszył, tak, tak razem z autobusem się często. No to...
Najmłodszy uczestnik waszy.
Najmłodszy uczestnik ma trzynaście miesięcy, bo pierwszego września.
Za kierownicą kultowego Jelcza zasiadł pasjonat motoryzacji Grzegorz Harmata. Skąd pomysł na wyremontowanie takiego autobusu?
Wie pani co, pasja ogólnie do motoryzacji zabytkowej, a że trafił się akurat autobus, no to podjąłem wyzwanie i zacząłem go, zacząłem go remontować.
Okej, a ma pan więcej może takich zabytkowych pojazdów w swojej kolekcji?
No jakieś mniejsze, mniejsze, teraz przyczepę akurat do ogórka remontujemy. No i jakieś tam takie drobne mam, ale jeszcze nie mam się czym chwalić, bo jeszcze nieskończony remont. To jest pracochłonne i czasochłonne.
Co uczestnicy mogli zobaczyć podczas przejażdżki? O tym opowiedziała nam przewodniczka wycieczki Katarzyna Barczyńska-Łukasik.
Prezentujemy Jastrzębski Szlak Wolności, a więc miejsca, gdzie działy się historyczne wydarzenia, czyli jest to kopalnia Zofiówka, kiedyś manifest lipcowy, gdzie wiadomo były strajki, gdzie podpisano porozumienie jastrzębskie. Potem kierujemy się do kościoła na Górce, na Świętej Marii Panny Matki Kościoła, no bo ten kościół dawał wsparcie górnikom i tam jest, tam jest święty Jan Nepomucen z kapliczki, która znajdowała się kiedyś w miejscu obecnego Urzędu Miasta. No i jedziemy do łaźni na K W K, byłej K W K Moszczenica, już kopalni nieczynnej. Tam ma być nowoczesne muzeum multimedialne, takie współczesne, które pokaże właśnie ten Jastrzębski Szlak Wolności w sposób taki ciekawy.
Trasa wiodła od kina Centrum aż do łaźni nieczynnej kopalni Moszczenica. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w poniedziałek. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.